Bardzo długo zastanawiałem się, o czym mam mówić dzisiaj, co tak naprawdę jest ważne w tej społeczności z Panem Bogiem. I wymyśliłem, że najważniejsza jest społeczność z Panem Bogiem, żebyśmy byli i trwali. Tylko co to jest ta społeczność z Panem Bogiem? W jaki sposób mamy z Nim trwać w tej społeczności? Jak to wygląda? I po co w ogóle to mamy robić? <clears throat> Chyba dwa albo trzy, trzy tygodnie temu, kiedy jechałem na niedzielne nabożeństwo, świeciło piękne słoneczko i ja byłem troszkę opóźniony do zboru, a w międzyczasie, kiedy jechałem, przymknęło koło mojego samochodu tam kilka motorów i przypomniałem sobie swoje lata, kiedy byłem w świecie. Miałem też motor, taki duży chopper i też takie niedzielne poranki ciepłe. Wsiadałem na ten motor i jeździłem sobie, gdzie, gdzie mi tam oczy poniosły. I za chwilę przejechałem dalej i zobaczyłem, kiedy ludzie stali z daleka przy budynku, w którym jest religia. I tak się zastanowiłem, no stali bardzo daleko jedni od drugich, nie wiem, czy się bali, czy, czy tak po prostu postanowili być. Domyślam się, że w tym budynku było dużo miejsc, żeby usiąść, ale no jakby nie do końca wiem, jaka to była sytuacja. I tak naprawdę pomyślałem sobie, kto jest obłudnikiem, a kto jest szczery w swoim zachowaniu. Wiecie, dla mnie szczere zachowanie to było tych ludzi, którzy jechali na tych motorach. Oni byli szczęśliwi. Oni robili to, <clears throat> wydaje mi się, z miłości do tej pasji, którą mają, do motorów, do jazdy, do zwiedzania różnych rzeczy <clears throat> na motorze, do takiej przygody. Natomiast ci, którzy stali przy tym budynku, no cóż oni mieli za społeczność? Społeczność z Bogiem, społeczność ze swoimi, nazwijmy to braćmi czy siostrami. Kiedy stoję z boku, kiedy jestem oddzielony tak naprawdę od tego, co powinno mnie łączyć. I czy w naszym życiu nie jest właśnie tak, że stoimy z boku tej relacji z Bogiem, A przecież Pan Jezus mieszka w nas. Jeżeli stoimy z boku naszego brata, to stoimy z boku naszego Jezusa Chrystusa. Więc ta społeczność z Panem Jezusem jest tak samo społecznością z ludźmi wierzącymi w zborze, w danym kościele, w jednym kościele, który Jezus sam utworzył. <clears throat> No i teraz pytanie, <clears throat> no, no dobrze, mamy tą społeczność już z bratem, przyszliśmy do zboru, trafiliśmy, chcemy tej społeczności. Nie siadamy na motor <clears throat> czy na rower. No chcemy mieć tą społeczność z Bogiem, chcemy Go uwielbiać, tylko jak to teraz zrobić? No Bóg jest niewidzialny, tak? No tak powiedzmy, że Boga nie widać i Go nie słychać, chociaż Bóg do nas mówi w różny sposób. Jeżeli będziemy w bliskiej relacji, to możemy usłyszeć Bo- Boży głos. No właśnie. I teraz w jaki sposób mamy mieć tą relację, jak mamy Go uwielbić, skoro Go nie widzimy, skoro Go nawet czasami nie znamy na początku? To zadam wam pytanie. Jest, jest dziewczyna, jest chłopak. I się sobie ku siebie mają. Zobaczyli się, podobają się sobie, wierzą w Boga, mają tą samą pasję. <clears throat> No i co robią? Siedzą koło siebie i co? I nic nie mówią. Spotykają się w zborze i nic nie mówią. A może y, spotykają się gdzieś y, w chwilach wolnego czasu i mówią do siebie: o, fajnie wyglądasz, o, fajnie wyglądasz. I tak wiecie, w koło Macieja to samo. Albo potem zmieniają: o, ty też fajnie wyglądasz. Albo miło cię zobaczyć. <clears throat> Czy to jest dialog? Taki kwitnący. Co porabiasz, co u ciebie słychać, a jak ci mogę pomóc, a co dzisiaj zrobiłaś, a co dzisiaj zrobiłeś, a jak tam w pracy. I budujemy relację z taką osobą. Tak? Czy to um, może być nawet kolega, może być brat, może być ktokolwiek, z kim chcemy taką relację utworzyć. Kochani, i nasz Pan Jezus Chrystus przyszedł do nas właśnie po to, żeby też pokazać, jak się buduje takie relacje. Pan Jezus pokazał nam, że nie miał patrzenia na to, <clears throat> kim byliśmy w starym życiu. Pan Jezus pokazał nam, że nie ma patrzenia na to, jakie mamy charaktery, jacy jesteśmy na co dzień, nawet po nowonarodzeniu. Każdy z nas <clears throat> jest inny. Każdego Bóg inaczej stworzył.
Jeden jest szybki, drugi jest wolny. Jeden jest wysoki, drugi jest niski. Jeden jest milczący, drugi dużo mówi. Ale mamy napisane, że mamy wszyscy wszystkich traktować tak samo z miłością. Jeśli ktoś popełnia błędy jakieś, mamy z miłością to przykrywać. Oczywiście nie, nie ma tutaj mowy o grzechu, <clears throat> bo tego nie możemy przykrywać. To musi być odsłonięte, to musi być wyjaśnione i zamknięty musi być taki temat. W jaki to się sposób dzieje? Kochani, czytamy w liście do Jakuba <clears throat> w piątym rozdziale, jedenasty werset, końcówka tego wersetu, <clears throat> przepraszam, że Pan pełen jest litości i miłosierdzia. Pan pełen jest litości i miłosierdzia, oczekujący na wynurzenia grzesznych serc i przyjęcie ich skruchy. Biblia mówi, wiedzcie, że cudownie okazał mi Pan łaskę, że Pan słyszy, gdy do Niego wołam. To jest w <clears throat> Psalmie czwartym. <clears throat> Oj, przepraszam. Pan okazuje miłosierdzie i łaskę każdej osobie, która tego pragnie, która ukorzy się przed Bogiem, która padnie na kolana i szczerze, z czystym sercem wyzna Bogu wszystkie swoje grzechy, która prosi o litość i o łaskę. Wiecie, kiedy ja się nowo naradzałem, ja nie prosiłem Boga o, <clears throat> o życie wieczne. Ja nie prosiłem Boga o to, żebym był szczęśliwy i dobrze mi się żyło, tylko ja prosiłem Boga, żeby zdjął ze mnie ten ciężar. Żeby zdjął ze mnie ten ciężar, który na mnie tkwił. Wszystkich moich grzechów, wszystkiego tego życia, które ja sobie sam, dziękuję Ci, Aniu, na które sam zapracowałem. Ja Boga prosiłem o to, żeby On zdjął ze mnie to, bo to był za duży ciężar dla mnie. <clears throat> Kochani, modlitwa jest naprawdę wielkim przywilejem dla nas. Ta rozmowa z Bogiem, <clears throat> którą niektórzy zamienili w takie właśnie trajkotanie jednego i tego samego. I ludziom się wydaje, że to jest modlitwa, że mają jakieś swoje książeczki, że mają jakieś swoje modlitewniki i pletą trzy po trzy, nawet nie rozumując, nie rozumiejąc tego, co czytają. Coś bez sensu w ogóle, bo jest napisane, to tak będę czytał, bo jest tak napisane, bo ktoś tak napisał, więc chyba jest dobrze. Więc żeby się Bogu podobać, to ja będę robił coś. <clears throat> W każdy dzień, nawet pięć razy dziennie. Ale w koło to jest to samo. To jest to, co ja powiedziałem o tym, że spotyka się chłopak z dziewczyną, czy narzeczony z narzeczoną i cały czas mówią do siebie to samo.
Z tego nic nie będzie, bo w końcu jedno się zdenerwuje i drugie i odejdą od siebie. Nigdy się nie stanie żadna więź między tymi ludźmi. Bóg nie oczekuje, wiecie, to nawet czasami małpę można nauczyć jednego i tego samego. I ona będzie robiła to perfekcyjnie, dojdzie do perfekcjonizmu. Nawet myszki się szkoli i zrobią to samo. A my jesteśmy więcej niż myszki, więcej niż małpy. My jesteśmy ludźmi, stworzeniami, które Bóg ulepił z gliny. A teraz jeszcze dał nam nowe życie. Więc ta modlitwa powinna być taką relacją z Bogiem, żywą relacją, <clears throat> tak jak jest relacja żony i męża, rodzica z dzieckiem, albo brata z siostrą, albo może szefa z podwładnym w pracy. Mamy, wiecie, jak się modlić? Jak się modlić? Mamy świetny przykład w Biblii, jak się modlić. Każdy z nas zna, zna modlitwę Ojcze Nasz. To jest naprawdę, to jest taka kwintesencja modlitwy, rozmowy i dziękczynienia z Panem Bogiem. Tylko tutaj również ludzie zrobili sobie z tego religię i klepią tą modlitwę, bo myślą, że ona w taki sposób ma brzmieć. A Pan Jezus dał nam przykład, jak się modlić. Słowo po słowie pokazuje nam, jak ta modlitwa powinna wyglądać. Wiecie, kiedy przychodzi jakiś podwładny do, do króla, to są pewne reguły, które musi zrobić. On musi wejść na salę, muszą go poprosić do króla, musi uklęknąć przed królem, pokłonić mu się, tak? Musi powiedzieć, o witam królu, cudowny i wspaniały, no i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Wiemy to z jakichś tam książek historycznych, może z bajek. Ale tak w życiu było i jest dalej tam, gdzie są królowie, tam, gdzie są jacyś tacy wysocy rangą ludzie. A my wiemy, że przychodzimy przed tron świętego Boga, naszego Jezusa Chrystusa. I modlitwa Ojcze Nasz naprawdę pokazuje nam, w jaki sposób powinniśmy się modlić. Tam jest wywyższenie Boga na początku. Przy każdej naszej rozmowie my musimy pamiętać, z kim rozmawiamy. <clears throat> To nie jest nasz kolega, koleś i wiecie, przy piwie możemy sobie z nim pogadać. Tylko to jest święty Bóg. To jest święty Bóg. Pamiętamy, jak Mojżesz zszedł z góry, kiedy Izraelici zobaczyli jego twarz, która promieniała, oni się go bali. A on był zwykłym człowiekiem. To jeżeli oni bali się zwykłego człowieka, to co się stanie, kiedy każdy z nas będzie miał styczność z, z samym Bogiem? Wiecie, to od razu oddzieli To, co nie należy do Boga, do tego, co należy Boga, do, do Boga, automatycznie. Ci, którzy my, którzy należymy do Boga, staniemy bez żadnych obaw. Jest napisane, mamy podnieść głowę. Mamy oczekiwać przyjścia Pana. Ale ci, co nie należą do Pana Boga, będą truchleli i będą uciekać. <clears throat> Oczywiście, kiedy modlimy się do Pana Boga, musimy wiedzieć, w jaki sposób to robić i w czyim imieniu. E, oczywiście o wszystkim tym, co mówię, jest opisane w naszej Biblii. <clears throat> Nie modlimy się do Hieronima, do Krzysztofa, do Pawła, do nie wiadomo kogo jeszcze. Już nie będę poruszał innych nazw, bożków. Tylko jest napisane, że kto jest jedynym pośrednikiem? Jedynym. Jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus jest jedynym pośrednikiem między nami a Bogiem i nikt więcej inny. I ja wiem o tym, że słuchają nas również katolicy, którzy szukają Boga, bo może widzą albo widzą, że coś jest nie tak, albo czegoś im brakuje w tym wszystkim. I kochany przyjacielu, jeżeli nas słuchasz, to nie będę ci mówił, co jest dobre, a co jest złe. Jedyne, co mogę ci powiedzieć, zacznij czytać Pismo Święte. A Bóg do ciebie będzie mówił i to ci obiecuję, że Bóg będzie do ciebie mówił, bo On jest tym Słowem. Pytanie teraz, czy Bóg odpowiada na nasze modlitwy? Czy ich wysłuchuje? I przede wszystkim, czy jeśli wysłucha nasz Bóg naszych modlitw, czy dziękujemy za to? Wiecie, ludzie czasami coś, o coś proszą, coś dostają i to takie, wiecie, o, a to przypadek, albo a to, nie wiem, kolega mi załatwi, albo sam se załatwiłem, zrobiłem, bo to mi się udało, bo jestem mądry, sprytny albo bogaty. <clears throat> Nie. Skoro modliłeś się do Pana Boga o to, to dostałeś to od Pana Boga. I nie zapomnij podziękować nigdy o tym. A teraz wam powiem jeszcze inną rzecz. A co w przypadku, kiedy nie dostaniesz tego, o co prosiłeś, czy prosiłaś? Co będzie? To mamy dziękować Panu Bogu, czy nie mamy dziękować Panu Bogu? Odpowiedź jest bardzo prosta. Mamy dziękować Panu Bogu. Po pierwsze napisane jest, że za, że za wszystko dziękujcie Panu Bogu, czyli za dobre i za złe. Po drugie, to co w naszych oczach jest złe, albo wydaje się, że złe, albo bo czegoś nie dostaliśmy, albo <clears throat> nie tego się spodziewaliśmy, to bo tak Pan Bóg zadecydował. Skoro należymy do Niego, skoro Jesteśmy Jego dziećmi, no to Bóg nie może nam dać czegoś złego. Bóg nam daje idealne rzeczy, których my potrzebujemy. Albo nie daje nam tego, czego potrzebujemy, bo w tym momencie jest nam to niepotrzebne, albo da nam coś innego, albo coś lepszego. Trudno mi powiedzieć. To wszystko zależy od Pana Boga, bo Jego wola jest w naszym życiu bardzo ważna. No dobrze, ale co wtedy, kiedy nie wiemy, o co się modlić, nie wiemy, jak się modlić? Wiecie, czasami jak jest tutaj uwielbienie i ludzie się modlą, oczywiście nie wszyscy, to jeżeli w twoim sercu jest wielkie pragnienie pomodlenia się, ale się boisz, albo nie wiesz, w jaki sposób masz ująć to słowami, to mamy napisane, że Duch wspiera nas w niemocy naszej. Nie wiemy bowiem, o co się modlić, jak należy, ale sam Duch wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach. A ten, który bada serca, wie, jaki jest zamysł Ducha, bo zgodnie z myślą Bożą wstawia się za świętymi. To mamy z Rzymian szóstego, z ósmego rozdziału. <clears throat> Tak, kochani, to jest właśnie cały nasz Bóg. Kiedy my nie potrafimy, kiedy my nie umiemy, kiedy boimy się, Bóg stoi przy nas i tak naprawdę On wszystko załatwia. On wszystko załatwił za nas. To On umarł za nas, Jego ukamienowali, nie mnie, Jego umęczyli, On umarł za mnie, ja tak naprawdę nic nie zrobiłem. Ja w tym swoim utytłanym życiu po prostu zawołałem do Niego. Tylko tyle. A On przyszedł do mnie i cudownie mnie zbawił. Dzisiaj <clears throat> miałem ochotę, kochani, słuchać świadectw z środy, środowych świadectw naszych trzech sióstr. I naprawdę cudowne świadectwa, kiedy takie osoby mają relację z Bogiem, Bogiem, ale żywą relację, widoczną relację i takie świadectwa naprawdę budują. I to jest taki kolejny etap w naszym życiu budowania relacji <clears throat> z Bogiem, ale też z Kościołem, czyli z ludźmi, którzy należą do Niego. Świadectwo, gdzie człowiek jakikolwiek, czy ma swoje obawy, czy ma jakieś lęki, czy ma jakieś taki, wiecie, trudny charakter z życia w świecie. Kiedy przychodzi do niego Bóg i nagle go zmienia i go kształtuje, chociaż nam to się czasami nie podoba, ale widać to, widzą, widzą to inni ludzie, czy to wierzący, czy niewierzący. I to jest ogromne świadectwo, kiedy tacy ludzie widzą, że zachowanie tego człowieka, który uwierzył w Jezusa, zmieniło się. To nie jest normalne, bo my nie możemy się zmienić sami. Możemy chodzić do psychologów, <clears throat> możemy próbować czytać różne książki, możemy próbować własnymi siłami coś zmienić, ale to niestety nigdy nie wyjdzie, ponieważ stara natura zawsze wróci. Po jakimkolwiek jakimś życiowym problemie, jakimś, jakimkolwiek, tak, jakimkolwiek problemie, my wracamy z powrotem do starego życia. Czy to są różne używki, czy to są jakieś inne rzeczy, w których tkwiliśmy, bo my innego życia nie znamy. Zawsze świnia wróci do błota, a pies do swoich żygowin. Natomiast ci, którzy się nowo narodzili, nigdy tam nie wrócą. Oczywiście mogą, ale jeżeli należą do Jezusa i całym sercem, całym swoją duszą i ciałem uwielbiają Boga, to tam nigdy nie trafią. Na koniec zadam wam pytanie. Jakie wy macie, jakie ty masz relacje z Bogiem? Jaką modlitwę stosujesz? Jaką rozmowę? Jak rozmawiasz z naszym Panem Jezusem Chrystusem? Czy kiedy wstajesz, rozmawiasz z Nim? Kiedy jedziesz do pracy, rozmawiasz z Nim? I czy wielbisz Go w każdej chwili? Bo mam napisane, cokolwiek robicie, róbcie to na chwałę Bożą. Czy jecie, czy pijecie, czy rozmawiacie, czy modlicie się, aby Bóg w tym był uwielbiony. Przed nami właśnie taki czas modlitwy, ale modlitwy śpiewanej. Kiedyś modlili się tylko psalmami, hymnami. Teraz mamy dodatkowe pieśni, które ludzie tworzyli, ale to wszystko, jeśli wypływa z naszego serca i jest w pełni miłości, Bóg się w tym uwielbi. Dlatego teraz zapraszam już naszą wspaniałą grupę. Tych, którzy tutaj są, zapraszam do naprawdę takiego szczerego wyznania przed Bogiem, kim On jest, do śpiewania głośno, cicho, nie ma znaczenia, ale po to, aby nasz Bóg był w tym uwielbiony i ci, którzy są po drugiej stronie. Was też, kochani, zapraszam do śpiewania, do tego, aby razem z nami uwielbiać Boga właśnie w ten sposób. Jeśli będą przerwy między pieśniami, to również was zapraszamy do modlitwy. Może was nie będziemy słyszeć, ale Duch Święty będzie to słyszał, a Bóg będzie uwielbiony. Amen.
Proszę, namaść mnie, Panie, pragnę Twoim świętym służyć najlepiej, jak potrafię w Tobie. Proszę, obdarz mnie mądrością, abym rozumiał Twe święte słowo i rozdawał je dzieciom Twoim. Niczym codzienny chleb, niczym codzienny chleb, niczym codzienny chleb, niczym codzienny chleb. Proszę, złam i skrusz moje serce, uczyń niezdolnym słyszeć Twój głos. Naucz mnie rozkoszować się milczeniem. Proszę, pomóż mi żyć na kolanach, Boże mój, każdego dnia. Naucz mnie codziennie trwać w pokorze i czerpać z Twego królestwa dziedzictwo Chrystusowe nieskalane. Proszę, zanurz mnie w miłości, takiej, w której zapominam na zawsze o sobie samym. Proszę, naucz mnie, Panie, przyjąć z łaski Twej błogosławieństwo cierniowej korony i naucz pokory przebitych rąk, pokory przebitych nóg, pokory przebitych rąk, pokory przebitych nóg. Proszę, złam i skrusz moje serce, uczyń niezdolnym słyszeć Twój głos. Naucz mnie rozkoszować się milczeniem. Proszę, pomóż mi żyć na kolanach, Boże mój, każdego dnia. Naucz mnie codziennie trwać w pokorze i czerpać z Twego królestwa dziedzictwo Chrystusowe nieskalane.
Spraw też proszę, Boże mój, aby ten codzienny krzyż stał się moją drogą w ślad za Tobą, Zbawicielu. Proszę, Boże mój, aby ten codzienny krzyż stał się moją drogą w ślad za Tobą. Spraw też proszę, Boże mój, aby ten codzienny krzyż stał się moją drogą w ślad za Tobą, Zbawicielu. Proszę, Boże mój, aby ten codzienny krzyż stał się moją drogą w ślad za Tobą. Spraw też proszę, Boże mój, aby ten codzienny krzyż stał się moją drogą w ślad za Tobą, za Tobą, za Tobą, za Tobą.
Proszę, złam i skrusz moje serce i uczyń je zdolnym słyszeć Twój głos. I naucz mnie rozkoszować się milczeniem.